Poranny gość Radia Zachód.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Dziś spotykamy się tradycyjnie przed świętami Bożego Narodzenia z księdzem biskupem Tadeuszem Lityńskim, biskupem diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry.
I e, oczywiście o tych świętach i o wymiarze chciałbym z księdzem biskupem porozmawiać. E, kończący się Adwent i ten rok. Nie wiem, czy każdy rok będziemy podsumowywać w ten sam sposób, że to był rok niezwykły. No i o tym roku sobie zaraz porozmawiamy, ale chciałem księdza biskupa zapytać, czy w tym właśnie niezwykłym roku te Boże Narodzenie, w których Bóg się rodzi w wielu sercach, Pan Jezus może być tym, który przyniesie ludziom nadzieję i pokój.
Myślę, że to jest nie tylko oczekiwanie, ale też i pewna realność, bo jeżeli przeżywamy ten czas adwentowy, jeżeli przeżywamy to przygotowanie takie duchowe, to jednym z tych bardzo mocnych akcentów jest również i ten czas rekolekcyjny, ale też i spowiedź święta i również przyjęcie Jezusa w Eucharystii. No to, to jest ten wymiar, kiedy Bóg wchodzi bardzo mocno w nasze życie, w nasze serce. A jak każdy rok i ten dwa tysiące dwudziesty drugi, no, miał swoje, miał swoje te i dodatnie strony radosne, ale też wiele trudnych, bolesnych.
Te trudne, bolesne związane z wojną na Ukrainie pokazały też, jak wiele ludzkich serc się otworzyło na potrzebę drugiego, na potrzebę bliźniego i jak wiele można dać od siebie, często nie mając nic, a dając wszystko.
Ja bym tutaj jeszcze zauważył, że dopiero przecież w tej pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zakończył się okres pandemiczny, taki bardzo trudny i bolesny, ale właśnie w tym jeszcze trudnym czasie dwudziestego siódmego lutego jako diecezja przyjęliśmy do Paradyża pierwszych uchodźców, pierwsze kobiety, matki z dziećmi. I, i to był taki no, nowy jakby rozdział troszeczkę takiego przestrzegania gościnności, czy, czy Nowa rzeczywistość, z którą wcześniej nie mieliśmy na taką skalę do czynienia, więc na pewno to, to było nowe do, doświadczenie, ale też i otwartość diecezjan, i otwartość ludzi na także pomoc, to też pokazuje ogromny potencjał naszego społeczeństwa, także i Kościoła w tym znaczeniu gotowości pomocy.
Boże Narodzenie przypomina nam chociażby swoją symboliką, no i tym pustym talerzem przy stole wigilijnym, jaka powinna być nasza postawa w obliczu tego zła, które się dzieje. I chciałem księdza biskupa zapytać, gdy patrzymy także z tego punktu widzenia wojny i przyjęcia tych wielu uchodźców, że to puste miejsce nie jest dla nas tylko symbolem, że ta tradycja, te wartości, które są zakorzenione w diecezjanach, w Polakach, to nie jest tylko takie puste słowo czy, czy symbol przy stole.
Tutaj powinniśmy się odnieść także do naszej bolesnej historii, bo to puste miejsce, ono się łączyło z tym, że często w rodzinach, które zasiadały do wieczerzy wigilijnej, również no nie, nie było gospodarza, nie było kogoś z domu, kto brał udział w jakichś walkach, kto był zesłany, kto był w więzieniu. I to też miało taki wymiar czekania na kogoś. Może to być właśnie domownik wróci, a może ktoś, kto nie ma miejsca, ale rodzina, tam gdzie rodzi się Jezus, tam gdzie przychodzi Bóg, tam jest też miejsce dla właśnie tego w drodze człowieka, który potrzebuje wsparcia. I to myślę, że jest taki piękny znak naszej chrześcijańskiej i też polskiej takiej religijności, tożsamości, że jesteśmy zawsze na to gotowi i otwarci. My żeśmy to pielęgnowali, a teraz przyszło, że, że właśnie w wielu domach ta rzeczywistość stała się faktem przyjęcia kogoś.
Świętujemy Boże Narodzenie i to Boże Narodzenie wielu ludzi kojarzy się nie tylko z tym rodzinnym wymiarem świąt, z tym spotkaniem, ale często też pojednaniem. Co zrobić, by przy tym stole wigilijnym no nie zabrakło tego elementu, tego spotkania w tym świecie, który często nas skłóca ze sobą?
Tutaj można zauważyć, że my jesteśmy jako chrześcijanie, podkreślamy braterstwo, Ale odnosimy to do Boga, naszego Ojca. Jesteśmy dziećmi jednego Boga. Natomiast świat dzisiaj lansuje nieraz to braterstwo, ale w odniesieniu nie do Boga, tylko do samej idei. I to też jest jakiś tam wysiłek. Natomiast zauważamy tą mocną polaryzację życia i społecznego, i nieraz rodzinnego. I potrzebujemy takich momentów jedności. Ja nie mówię, że muszą to być zawsze bolesne, tragiczne, ale ten wymiar świętowania jakby wpisuje się w to nasze życie i jeżeli to odnosimy konkretnie do osoby Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, to przecież jest to najpełniejszy wyraz miłości Bożej. To Bóg, Słowo, staje się ciałem, przychodzi do człowieka, czyli nawiązuje relację z człowiekiem, co do którego Pan Bóg może mógł mieć też jeszcze wiele zastrzeżeń, jeszcze wiele oczekiwań, jeszcze wiele cierpliwości mógł okazać, czy też zniecierpliwienia, a jednak wychodzi z miłością. Przychodzi w określonym czasie i miejscu, które też było trudne, bolesne, ale Bóg przychodzi i to nie żeby robić wyrzuty, nie żeby tutaj potępić, ale żeby zbawić, aby okazać miłość. I ja myślę, że to jest też taką misją naszą, że mamy wobec siebie różne zastrzeżenia czy uwagi, pretensje, ale potrzebny jest też czas, kiedy wiele rzeczy musi niejako ustąpić, aby zauważyć osobę. Nie tam jakieś sprawy, problemy, ale żeby też osobę zauważyć. To, co właśnie tutaj też w wymiarze Bożego Narodzenia chcemy zauważyć osobę Jezusa Chrystusa, a zauważając Jezusa Chrystusa, zauważamy drugą osobę. To będzie babci, dziadka, to będzie krewnego, sąsiada, ale właśnie może tego, który ostatnio jakoś tak gdzieś się oddalił, albo nawet może różne problemy wystąpiły, bo to jest miłość. I to jest właśnie miłość, która przełamuje te bariery. I myślę, że dzisiaj też jako społeczeństwo, jako mieszkańcy zarówno i ziemi lubuskiej, i naszej ojczyzny, też tego potrzebujemy wzajemnie. I potrzebują też tego nasi bliscy, potrzebujemy wszyscy.
Kończy się rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Z jakim dorobkiem wchodzimy? Wspomnieliśmy, że i te dobre, i te złe rzeczy się działy w ciągu tego roku. Gdyby ksiądz biskup miał zwrócić uwagę na te najważniejsze dla także diecezji sprawy, to o czym moglibyśmy powiedzieć?
Ja chcę zauważyć te pozytywne, a więc po pierwsze, tak jak tutaj wcześniej wspomniałem, tą otwartość i gościnność ze strony naszych diecezjan i chęć pomocy, co także w ofierze na rzecz właśnie chociażby uchodźców i Ukraińców zostało to wyrażone w zorganizowanej zbiórce, nie jednej zresztą. Ta pomoc była ogromna i ona jest, dlatego też to, to jest taki duży pozytyw. Druga sprawa to taki, przychodzi mi na myśl nasze dziękczynienie za pięćdziesiąt lat Kościoła Zielonogórsko-Gorzowskiego, diecezji. Też myślę ogromny dorobek zarówno w tym wymiarze duszpasterskim, ale także jak się popatrzy, ile w tym czasie też zostało wzniesionych tych świątyń materialnych, ośrodków duszpasterskich, które to, to był też ogromny wysiłek w trudnych czasach, ale też pokazują, że wiara jest tutaj pewnym darem i, i zarówno zadaniem, które jakoś zdaliśmy, ciągle zdajemy egzamin. Po trzecie, to myślę, że po tym okresie pandemicznym no, trzeba podziękować także wielu pielgrzymom, którzy wyruszyli w tym roku na szlak pielgrzymiej wędrówki, niosąc ten ogromny, wielki dar modlitwy, także cierpienia w tych różnych naszych też intencjach. I za to też chcę pielgrzymom, uczestnikom różnych rekolekcji, które po tym, tak, chcę za to też podziękować.
Odrodziły się, krótko mówiąc.
No i oczywiście sierpniowe wydarzenie z konkatedry zielonogórskiej, kiedy otrzymaliśmy nowego biskupa pomocniczego, biskupa Adriana, to myślę, że to jest taka radość też Kościoła diecezjalnego. I takim akcentem, można powiedzieć teraz ostatnich dni, który też mnie jakoś bardzo dotknął, to jest właśnie też patronat świętego Mikołaja dla miasta Głogowa jako święty, który ciągle jest bliski, aktualny, nie tylko tam dla mieszkańców, ale również dla naszej diecezji, więc to jest taka radość ostatniego czasu.
Czas Świąt Bożego Narodzenia to czas życzeń, spotkań, czas przekazywania sobie dobrego słowa. Co w czasach niepewnych, w momencie, gdy może być tak, że ta sytuacja zza naszej wschodniej granicy znów przybierze eskalacji, może być tak, że znów będziemy tej pomocy świadczonej uchodźcom musieli znów tą pomoc świadczyć. Czego można życzyć diecezjanom, zielonogórzanom, gorzowianom, całemu środowisku, głogowianom diecezji zielonogórsko-gorzowskiej?
Ja chciałbym tutaj, to jest moje spojrzenie, aby każdy spróbował odkryć na nowo, czy zauważyć ten wielki skarb, który nosimy, bo zwracam się do diecezjan, zwracam się do ludzi ochrzczonych, do ludzi wiary, czyli odkryć ten skarb wiary, który pozwala nam w jej duchu kształtować i wpływać na rzeczywistość w oparciu o Ewangelię Jezusa Chrystusa. I to jest ogromnie, że tak powiem, wielkie też i zadanie, i to jest pewna misja, którą tutaj mamy, ale jednocześnie też ogromne zagrożenie świata dzisiejszego dla naszej wiary przez te różne prądy laickie, które też chcą widzieć tylko zło w świecie zewnętrznym. Myślę, że dzisiaj, kiedy jesteśmy bombardowani przez media ciągle kryzysami różnymi, żebyśmy też zobaczyli to jakieś dobro, które jest. Dobro w sercu, dobro w najbliższych i potrafili, mieli odwagę wyjść naprzeciw drugiego człowieka. Proszę zauważyć, że te święta łączą się z takimi prostymi gestami też. To jest gest, dobre słowo, czyli życzliwość. To jest ten gest wyciągniętej dłoni. I myślę, że tak jak ten gest wyciągniętej dłoni wobec naszych braci uchodźców z Ukrainy, tak również powinniśmy dla siebie mieć ten gest wyciągniętej dłoni. Nawet jeśli są jakieś trudne chwile, to żebyśmy mieli to wybaczenie, bo na tym polega Ewangelia, na tym polega miłość, że sobie wybaczamy. Ostateczny obrachunek ze sprawami trudnymi pozostawiamy Panu Bogu. To Pan Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze i nawet jakieś urazy czy tutaj pretensje, żebyśmy my potrafili to też zwalczyć w sobie i wyjść z dobrym słowem, gestem przebaczenia i żeby ten biały chleb, który będziemy trzymali w dłoni, łamiąc się nim z bliskimi, aby on rzeczywiście znaczył naszą miłość i dobroć wobec tych, którym składamy życzenia i za których również zanosimy modlitwę.
I o ten apostolat modlitwy w czasie świątecznym, w czasie Nowego Roku i całego nadchodzącego czasu też bardzo proszę, bo to jest nasza misja, nasza odpowiedzialność za Kościół. A wchodzimy z tym tematem. Wszyscy jesteśmy w Kościele. Może trochę nieraz mniej zaangażowani, nieraz bardziej, ale jesteśmy w Kościele i za ten Kościół odpowiadamy.
A to mówił ksiądz biskup Tadeusz Lityński, biskup diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.